Iva Krupicova obroniła przed chwileczką doktorską pracę dyplomową w Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. Jesteś zadowolona, widzę, dumna z tego, że udało ci się pokonać kolejną ścieżkę. Tytuł pracy Błędny kamień. Dlaczego?
No dlaczego? Dlatego, że cały czas błądzimy.
I błądzić będziemy.
Tak, tak, na pewno.
Tu nie tylko chodzi o, o samą formę kamienia, ale także forma książki, forma toczącego się życia. No kamień na przykład, choćby Syzyfa, ciągle się toczy. To w górę, to w dół.
No właśnie chodziło o to, że te bledne kamienie pochodzili z góry ze, dzięki lodowcom i skończyła jej podróż u nas. I to mnie bardzo zainteresowało, jak ta jej historia i, i to, to, to ich doświadczenie, te, te możliwości. Także szukałam właśnie w tym inspiracji, tak.
Ale można powiedzieć też, że meteoryty, które spadają na Ziemię, to też kamienie.
No też, na pewno, ale ja się kierowałam tady do tej dziedziny, w tej pracy.
Czyli to, co nas otacza, to na czym żyjemy.
Tak, tak. No to co mamy obok siebie? Co do nas dotarło?
Powiedz mi, co najtrudniejsze było w dotarciu do finału, czyli do obrony pracy doktorskiej.
Nie mogę powiedzieć, co było najgorsze. To była taka droga, która się składa z jakichś wartych punktów i które musimy właśnie zrobić.
A sama obrona?
Nie mam słów. <laughs> Wydaje mi się, że jestem zadowolona.
To jest stres. Cóż, mogę tylko życzyć dalszych sukcesów, żeby inwencja twórcza cię nie opuszczała, no i, i żeby przed tobą była ta droga usłana tymi kamykami, może dużymi, małymi, ale zawsze toczącymi się do przodu.
Dziękuję bardzo. Ale dla mnie jest najważniejsze, jak będą widzy ciekawi i, i będę to coś oddawało odbiorcy.
Dziękuję ci.
Ja dziękuję.